Cześć, jestem Maks i jesteśmy na stoisku Związku Indyczego na Pyrkonie.
Let's go!
Ja wystawiam razem ze swoim studiem Junkhive grę pod tytułem Chimpology. Gra jest wysoce ambitna, polega na wpisywaniu jedynek i zer, ale historia nadaje tej grze wielkiej głębi. Dużo ludzi myśli, że w latach 90. internet był wolny przez to, że technologia była za słaba, że procesory były słabe, że wszystko było takie wolne. A to jest nieprawda, bo internet przepisywały szympansy. I nasza gra właśnie o tym opowiada i możecie sobie pograć, wstukując bity i ładując obrazki. Mamy dzisiaj też taki fajny kontroler, budowany specjalnie na targi. Bardzo fajnie się na tym gra. Chimpology jest dostępne na Androida w tej chwili. Jeśli wejdziecie sobie na Play Store, to możecie je ściągnąć. I będzie dostępne na Steama czerwiec albo lipiec 2017. Będzie bardzo tanie, bo będzie kosztować 8 zł, także 2-3 piwa albo jedno porządne, trochę chipsów albo coś sobie odpuścicie i możecie powstukiwać banany. Nie, bity. Znaczy nie wiem, nie żyję już, jest niedziela, to 3 dni stoiska męczą.